Za nami pracowity weekend, jesteśmy na Śląsku, Rajd Śląska jest bardzo bliski mojemu sercu. E, Tu na Śląsku, w województwie śląskim urodziłem się, tutaj się wychowywałem, tutaj szlifowałem swoją formę, tutaj mieszkam nadal i tutaj zaczynają się moje sukcesy, tutaj wracam z rajdów, m, które są, e, można powiedzieć, rozrzucone po całym świecie. My e, startujemy w tej chwili w Mistrzostwach Świata. E, Niecodziennie mamy okazję, albo nawet wręcz rzadko e, występować w Polsce. Tutaj na rajdzie Śląska e, w nietypowej roli, e, jako zerówka, jako samochód funkcyjny. Mm, Pełniliśmy taką rolę mm, trochę zabezpieczenia trasy, byliśmy takimi ostatnimi oczami organizatora, patrzyliśmy, czy kibice stoją w bezpiecznych miejscach. Cieszę się, że wszystko odbyło się bez e, żadnych problemów. Dla mnie to jest zawsze e, fajna okazja do tego, żeby spotkać się z kibicami. Też usiąść do samochodu asfaltowego, w którym nie siedziałem i nie ścigałem się od jedenastu miesięcy, od ostatniego rajdu Japonii w ubiegłym roku. Więc e, takie trochę przygotowania też e, do tej drugiej asfaltowej części sezonu, która będzie krótka, ale bardzo intensywna, bo przed nami rajd e, C E R, e, m, rajd Europy Centralnej, a tuż po nim rajd Japonii.